My kobiety przesiadujemy w modnych kawiarniach, pijemy tam kawę latte oraz wódkę lewandówkę.
My kobiety wcale nie plotkujemy wtedy o naszych przyjaciółkach, tudzież przyjaciołach, tylko rozprawiamy na temat sztuki.
Sztuki współczesnej. My kobiety chodzimy sobie na wystawy i do kina, i do teatru. Nam kobietom bardzo podobał się film Hanami Kwiat Wiśni.
My kobiety oglądałyśmy Oscary i bardzo żałujemy, że nie wygrał Mickey Rourke.
My kobiety nie wiemy, kto to jest Mickey Rourke.
My kobiety wiemy, kto to jest Sean Penn, który wygrał.
My kobiety czasami chodzimy do teatru.
My kobiety lubimy bardzo chodzić do teatru, ale jest nam bardzo trudno czasami wyjść z domu.
My kobiety jesteśmy wkurwione, jak siedzimy znudzone na słabej sztuce modnego reżysera.
My kobiety bardzo byśmy chciały, żeby te sztuki były lepsze.
My kobiety chciałybyśmy, żeby było więcej reżyserek, takich fajnych reżyserek.
My kobiety chciałybyśmy, żeby one też miały więcej do powiedzenia.
Bo nam kobietom chodzi o to, żeby było dobrze, żeby sztuka była dobra, a nie o to, żeby ją zrobiła kobieta lub mężczyzna.
My kobiety wcale nie tylko po to chodzimy na wystawy, żeby się spotkać z innymi koleżankami.
Chodzimy tam po to, żeby pokazać nasze nowe super buty.
Chodzimy tam również po to, żeby zobaczyć te obrazy, które wiszą na ścianie.
Albo obejrzeć to wideo w tych małych telewizorkach. Spędzamy tam całe dnie.
Bo my kobiety czasami naprawdę mamy różne dziwne zainteresowania.
Tak, na przykład czytamy książki.
My kobiety czytamy książki nie tylko kobiet i nie tylko o kobietach.
My kobiety czytamy książki mężczyzn o mężczyznach.
My kobiety czasami lubimy odmurzające romanse.
My kobiety, jak chcemy się odmurzyć, to włączamy sobie telewizor.
My kobiety czasami nie mamy telewizora albo wcale nie chcemy go oglądać, bo w telewizorze, jak wiadomo, mówią tylko o polityce.
My kobiety lubimy politykę.
Nas kobiet polityka nie interesuje.
Nas kobiet polityka interesuje. Bardzo. Ale my kobiety,
My kobiety, niestety, czasami oglądamy komedie romantyczne.
niestety, my kobiety spłaczemy się na melodramacie, jak bubr.
My kobiety strasznie płaczemy w kinie.
My kobiety w ogóle nie oglądamy historii miłosnych w kinie.
My kobiety w ogóle czasami często płaczemy.
My kobiety nie płaczemy nigdy, bo jesteśmy twarde i okrutne.
My kobiety lubimy się wyżywać na innych.
My kobiety jesteśmy empatyczne i łagodne.
Bo nas kobiety tak wychowano.
Nie, bo jesteśmy dobrymi istotami ludzkimi i chcemy być takie. My kobiety.
Bo my kobiety wcale nie lubimy tylko sprzątać i gotować.
Nam, kobietom, czasem rozcinają mniej lub bardziej brzuch, żeby wyjąć dziecko.
Nam, kobietom, czasem rozcinają brzuch, żeby wyjąć dziecko.